Hejka, e, tutaj kosimy, chciałem powiedzieć taką ciekawą rzecz. Kosi, koszę tutaj odmianę Glutexo, jest posiana, tu ją posiałem, tu ją posiałem dziewięćdziesiąt trzy tysiące na hektar. Posiałem ją bardzo gęsto, ale to posiałem ją tylko dlatego tak po prostu na próbę. No jest za gęsto, dziewięćdziesiąt trzy to jest za gęsto, nie ma co mówić, ale ten rok jest taki dobry, że, znaczy dobry, no taki rok. Więcej wody było, dlatego się wykarmiła, nie? Ale co chcę powiedzieć ciekawe, no widać, że jest gęsto, no kukurydza za koło kukurydzy, no czekaj. Wiadomo, nie? Jest bardzo, to jest za gęsto, tu nie, po, tu nie powinno jej być, nie? Tutaj jest, tu nie powinno być, ale dobra. Co chcę pokazać z ciekawości, nie? Jak wyglądają kolby. Kolby, Glutex to się to nazywa. Kolby tak wyglądają. Kolby są tak duże, że ręką nie obejmuje, nie? Tutaj, o, no, wiadomo. A jak się je złamie, czekaj. Nawet złamać, kurwa, ciężko, nie? A jak się je złamie, a jak się złamie, to tyle mają ten, tyle mają, trzeba policzyć, teraz nie będę liczył, później policzymy na filmiku. Eee, takie mają, taką mają obsadę. To jest Flint Dent. To jest mieszaniec. Flint z dentem. Tak wygląda. Jeszcze raz mam tylko kukurydzę. Jak będzie plonowała, będziemy widzieć później. Ale no, korby, korby. <laughs> No naprawdę baniaki fest. No baniaki są po prostu niesamowite. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Chyba dwadzieścia jeden albo dwadzieścia dwa. Już teraz jakoś tak będzie. No ale niech ma tylko dwadzieścia jeden. No także, no kurde, masakra, nie? I przy tej gęstości siewu, co posiałem, dziewięćdziesięciu trzech tysięcy, one tak wyglądają. To jest jedna biedna taka, no tak się, no wiadomo, trafiały się mniejsze, nie? Ale kurde, obsadę to jest za duża. No ciut, jakby była ciut mniejsza, kto wie, czy by kolby nie były jeszcze potężniejsze. No ale to tylko takie moje... Chociaż ja jestem zwolennikiem gęstego siewu, no ale... <laughs> Ała! Ale osiemdziesiąt osiem było posiać. To na naszej ziemi, nasze ziemię to wykarmią. Także łan jest równy i nie ma problemu z tym. No czekaj, ziarko pokażę, ziarko pokażę. A ziarko wygląda tak, nie? Tak wygląda ziarko, o. Także na pewno ją na drugi rok posieję jeszcze raz.
Dobra, jedziemy. Ech, i znowu kamerka, kurwa, ja pierdolę. Jadę sobie teraz cztery na godzinę, czy osiem, cztery. Ale to z tego względu, że mi się raz, że się nie śpieszy, a po drugie w tej kukurydzy mogę deczko spróbować, bo to jest na, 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 na filmiku tego nie słychać, ale ja już po, po przystawce słyszę, kiedy ma już ciężko. Chodzi o to, że mi później pas stanie i ten. Bo przystawka już idzie za ciężko i pasy już tego nie pociągną. Z, za, za dużo materiału, kurwa. Nie skupiam się na koszeniu, tylko na pierdołach. A materiału jest naprawdę dużo. Przy dziewięćdziesięciu trzech tysiącach materiału jest naprawdę dużo i nie idzie tego już przerobić. Trzeba jechać, po prostu jest za gęsto. Jest tak gęsto, że, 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 że szok. Co innego posiać kukurydzę siedemdziesiąt osiem, a co innego dziewięćdziesiąt trzy tysiące, albo osiemdziesiąt osiem, albo osiemdziesiąt cztery, to też jest różnica. Ale kol-, kol-, kolby są ładne, trzeba to przyznać. Jak zwykle się naciąga. Też potrzebny, woda potrzebna, no ale wiadomo, no przychodzi czas zbiorów, człowiek by chciał go trochę mieć mniej tej wody. Przychodzi czas siewu, y, rzepaku, no i co? No i jak zwykle susza, tak? I tak w kółko, kuźwa.
Mówię, gdyby była kukurydza e, rzadziej posiana, to prędkość przystawki też inna, tak? Ale kukurydza posiana rzadziej, to łodyga będzie większa. I dla tej przystawki jest dużym problemem, jak, jak jest łodyga za gruba. Ale już nie patrzę na to, koszę to tym jak mam, co mam. Wiadomo, że trzeba się narozbierać, czasami coś poprawić, zrobić, e, ale ten, no ale jest swoja, tak? A koniunktura w tej chwili jest taka, no jaka jest, no. Oddajemy to po czterysta, u nas sześćdziesiąt złotych, a jeszcze jakieś potrącenia za wilgoć, dwadzieścia złotych za procent, jak będzie za dużo. No i co, no dajesz to za darmo dosłownie. Dosłownie za darmo, no. No i mamy pełny zbiornik, nie? Tam i z powrotem. Także ładna kukurydzka, żółta leci, fajna. No ciekawe, ciekawe to. Ciekawa ta kukurydzka. Dobra, będę to musiał teraz lekko trafiać. Moje przyczepki jeszcze takie są. Takie są też potrzebne bardzo w gospodarstwie. Nie, kurde, do przodu trzeba ogarnąć troszkę. Jeden, jeden zbiornik i cała przyczepka taka. Ja mam tutaj pięć ton na tej przyczepce. Dobra, potrzebuję się tutaj. No i full czubata. Się rozsunie, będzie równo.
Także ładna kupeczka jest. No, moje przyczepy zajęte tamte są. To żeśmy nakosili i na razie mówię, no. Eee, banda drogowców. Nasza droga trzydziestka dziewiąta krajowa jest tak ruchliwą drogą, to jest, bo to jest powiat Brzeg. Eee, no i niestety chyba tak w całej Polsce, ale zamiast robić takie roboty, frezowanie asfaltu e, po szesnastej co najmniej, no to oni to robią w godzinach, kiedy jest e, no, w godzinach, w godzinach pracy, co nie? No i ruch jest, ten ruch, i korki są dosłownie kilometrowe, dosłownie kilometrowe. No ale no co możemy poradzić? No mamy ludzi, jakich mamy, drogę frezują chyba kilka razy to samo co roku, za dużo chyba im pieniędzy zostało i muszą gdzieś te pieniądze wyrzucić w błoto, dosłownie. Że droga jest niby zepsuta, ale droga nie jest zepsuta, jest idealna droga normalnie. Może kolor asfaltu im się nie podobał, też tak może być. No ale niestety, kurde, pewnych rzeczy nie możemy zmienić. Człowiek by chciał, ale nie może. No i z tego względu też nie wywieźliśmy tych przyczep, bo o czternastej można było wyjechać, to zawieźć, no ale nie, no kurde, no jest, było to niemożliwe. Nawet kierow-, nawet, że tak powiem, no nie wiem, karetka by nie przyjechała, po prostu. Karetka, straż, nic by nie przyjechało. Zero, zero w ogóle. Także tak u nas ludzie myślą, tak myślą jak wszyscy w tej Polsce. Oni sobie poradzić z wieloma rzeczami nie potrafią. Prostymi rzeczami. No ale jest powiedzenie, że trzeba z tym żyć. A ja powiem tak, trzeba już, <laughs> no trzeba z tym żyć, no trzeba z tym żyć, no. Inaczej nie będzie, no inaczej po prostu nie będzie. Taki mamy system, taki jest. Taki jest system. Nie będę się za bardzo rozwijał, bo mam nadzieję, że jutro od rana tego nie będę robić, że rano się pogoni i się to wysypie.
O, czego ta przystawka nie lubi? Skręcenia yy, z rzęda. Po prostu jej kładą się te, nie? Tak ja teraz skręcę, patrz. Skręcam. I one się, no może wszystkich tych, wszystkich łodyg nie wciąga, nie? Sprawdzałem ostatnio e, te nożyki. No na razie się trzymają, jeszcze żadne nie powypadały. Także od, od momentu, kiedy ostatnio dokładałem, to nie było. Ale tam, no co, no przyjdzie sezon, skończy się. Trzeba będzie te wałki rozbierać, a żeby podokładać yy, grzebieni tych tak zwanych, bo już popękały grzebienie. Eee, jak będę to robił, a najwyżej dzisiaj przyjadę, tam pokażę, o co chodzi. Po prostu te plastikowe, te dziwne i śmieszne, kurde, te, te, te plastikowe sześciokątne, nazwać to łapki, czy tam podzespół, nazwijmy to. No te gówna plastikowe nie wytrzymują, nie? Znaczy, na początku ale cały czas myślę, jak to ogarnąć ten temat, nie? Żeby to zastąpić jakimś metalowym takim ee, metalem po prostu, nie plastikiem. Ale chociaż w pierwszej sekcji, bo pierwsza sekcja najwięcej cierpi, a później yy, ta kukurydza im bardziej idzie w dół, tym jest cieńsza, nie ma takiego oporu, ale pierwsza sekcja najwięcej cierpi, bo jest yy, no kukurydza grubsza, tak? No. Cały czas główkuję, jak to kurwa ogarnąć, żeby to zrobić z metalu, a nie z plastiku. Taka to jest, kurde, no, no prawda, no.
Trzeba byłoby po prostu, no, no wiadomo, no maszyny, to byłby duży koszt tego zrobienia. Bardzo duży. Żeby ktoś to zrobił, ktoś to ogarnął. Kurde, znowu pełny. Ja pierdzielę, masakra jakaś. To jest szok. Aż to jest szok normalnie. Dobra. Zaraz będzie druga pełna. No, próbowałem trochę pojechać szybciej, ale kukurydza jest zbyt wilgotna, w sensie słoma. Też to ma duże znaczenie, bo najlepiej jest wtedy, kiedy ona tak fajnie się kruszy. Gdyby tak się fajnie kruszyła, to by było o wiele lepiej, nie? A taka jest mokra szmata. Jak to suche jest, takie mokre, wilgotne, że się nie chce urwać, to też stawia duży opór. No i niestety tak w tej chwili jest. Będę tam jeszcze jechał, mu kapnę tam ze sto kilo, dwieście i niech jedzie. Pomogę mu zaraz to nakryć, bo sam jest.